Drogi marketerze, jak myślisz, może już czas przestać się oszukiwać? Czy Ty też chciałeś mieć pasywny dochód, przyłączając się do biznesu sieciowego? Cisnąłeś, cisnąłeś, napinałeś, napinałeś, a docelowo siedemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu pięciu procent Twojej struktury jest martwa. Zgadza się? No tak, może zła firma, może złe produkty, może nieodpowiedni ludzie. Okej. Zmieniłeś firmę. Przeskoczyłeś. Tamta firma była najlepsza na świecie, teraz jest B B, teraz ta jest dobra. Przepisałeś wszystkich właściwie, no może nie wszystkich, ale większość swojej drużyny z tej, z tego starego podwórka. Narobiłeś szumu. trzy do sześciu miesięcy i efekt ten sam. Nowych ludzi nie ma, obroty spadają, siedemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu procent Twojej struktury jest martwa. I co dalej? Znowu zastanawiasz się, czy może u sąsiada jest lepiej? Jak to mówią, znajdź różnicę. Myślisz, że ja tego nie przechodziłem? Od zawsze zastanawiałem się, jak to jest, o co tu chodzi. Może to wina produktu, może to wina usługi, może produkty są za drogie, może usługa jest za droga, może niewłaściwi ludzie, może ludzie nie mają pieniędzy, może możliwości biznesowe nie są zrozumiałe lub właściwie wyjaśnione ludziom. Zobacz, prawdopodobnie działałeś już z produktami premium, z usługami premium na poziomie powiedzmy, powiedzmy pięciuset, siedmiuset złotych miesięcznie, tak? No i co problem był? No to przeskoczyłeś na mm, tańsze produkty, na produkty pierwszej potrzeby, no bo przecież i tak, i tak ci ludzie to kupują, i tak, i tak muszą wydać pieniądze, no to co? Wystarczy, że tutaj wydadzą u ciebie teraz z twoją firmą i będzie lepiej. I co? Było? Znowu nie chcą? Kolejny raz odnawialność zakupów jest na poziomie piętnastu do dwudziestu procent? I co kolejny raz? Chcesz przeskoczyć do innej firmy w nadziei, że będzie lepiej? Widzisz pewną prawidłowość? Jak długo jeszcze zamierzasz się oszukiwać? Pamiętam, jak ja cisnąłem na maksa yy, z sukcesami. Tylko po jakimś czasie zawsze sytuacja była podobna, wręcz identyczna.
Ludzie się wykruszali, obroty spadały i zastanawiałem się, co można zrobić. Przecież robię wszystko, co jest konieczne. Robię zgodnie z prawidłami biznesu sieciowego. To dlaczego nie idzie tak, jak ma iść? I wtedy poznałem moc usługi dźwigni abonamentowej. Dźwigni, która pozwala na przewidywalne dochody, na przewidywalne odnawia-, na przewidywalną odnawialność na pozi-, na poziomie siedemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu procent wysiłku, można powiedzieć, Twojego w każdym miesiącu. Bo tak jak mówiliśmy sobie wcześniej, dziesięć osób powiedzmy dzisiaj za-, zarekrutujesz, wprowadzisz do biznesu, w przyszłym miesiącu, jak wiesz, dwie, trzy osoby, już nie mówię na, na przestrzeni kolejnych trzech, sześciu miesięcy czy dwunastu miesięcy, jest to piętnaście do dwudziestu procent osób, które odnawiają zakupy. I zastanawiałem się, jak to zrobić inaczej. I właśnie z pomocą przyszła dźwignia abonamentowa. A oprócz tego usługa, która dzisiaj jest cholernie potrzebna. Można by oczywiście mówić wiele na ten temat, jednak badania pokazują, że Twoja uwaga, mój drogi, jest w stanie skupić się tylko przez pięć do dziesięć minut takiego nagrania. Chcesz wiedzieć więcej? Zapraszam Cię na sześćdziesięciominutowe spotkanie online, na którym wyjaśnię szczegóły. Właściwie rozwieję mity na temat tanich produktów, na temat w ogóle firmy, na temat Twojej wolności finansowej z tym związanej. Dlaczego największe firmy na świecie posługują się abonamentem? Czego ja dowiedziałem się przez ostatnie lata, kilkanaście lat działania w biznesie sieciowym, a co mogło Ci prawdopodobnie umknąć i jak to Tobie pomoże w wejściu na drogę wolności finansowej. Dowiesz się, jak możesz się uruchomić teraz i dlaczego akurat teraz jest najlepszy czas, akurat dlaczego w tym projekcie, dlaczego w taki sposób, w który na przykład w projekcie trzy razy sto obecnie działamy. Także do zobaczenia na spotkaniu. Jestem przekonany, że poznasz inną optykę działania. Trzymaj się, pozdrawiam, cześć.